Cześć, witam was serdecznie po tak długiej przerwie na tym kanale. Dzisiaj taki nietypowy film, film o Minecrafcie, a tak bardziej jakby ująć, o przyszłości Minecrafta. Także zapraszam do oglądania. Na początku chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. To bardzo dla mnie ważne, bo chciałbym robić 50 subskrypcji, żeby transmitować, robić live'y na YouTubie. A niedawno Minecraft wrzucił na swoje social media taki post z treścią: przyglądając się przyszłości gry Minecraft, rzućmy okiem na to, co ją czeka. Udostępnianiu wielu darmowych gier w ciągu roku, zmiana formatu Minecraft Live i wycofanie głosowania mobów, wprowadzenie natywnej wersji gry Minecraft na PlayStation 5. I to dziwnego nic w tym by nie było, gdyby nie napisali o tym, że czy nawet to mnie zdziwiło, że format Minecraft Live zostaje zmieniony i wycofanie głosowania na mobów. Więcej jak wejdziemy na stronę minecraft.net, przeczytamy, że chodzi o tym z Minecraft Live, chodzi o to, że będą się po prostu dwa razy w roku pojawiały. I tak. Co może zastąpić głosowanie na moby? Nie wiem, ale pewnie słyszeliście o petycji Stop Mob Vote, która wystartowała w tamtym roku. No, niestety przyniosła skutki, że Minecraft wycofało głosowanie na moby. Ale piszą, że zastąpią czymś ważniejszym, czymś lepszym. O, przepraszam, czymś lepszym.
Czy będą więcej aktualizacji wypuszczać w ciągu roku? Mam nadzieję, że nie skończy się na tym, jak 1.17, 1.18 skończyło na dwóch częściach, też były dwie aktualizacje. Czy jest szansa na end upgrade w tych aktualizacjach? Jest spora szansa. Albo nie. <laughs> Tak albo nie. Bym raczej mówił, że nie, niestety, bo Minecraft na pewno ma jakiś swój pomysł na jakąś badziewną aktualizację. Ale może się wydarzyć, że będzie end upgrade, ale co w niej go dadzą? Mojang słucha graczy. Chcieli zbroję dla psów, gali z pancernikiem zbroję dla psów. No jeszcze kilka jest takich przypadków, gdzie Mojang słuchał się graczy, na przykład o teraz gracze chcieli więcej aktualizacji, Mojang napisało niby, że będzie więcej aktualizacji. I też czy będzie end upgrade? Rok temu w snapshocie wersji Prima Aprilisowej otrzymaliśmy w karzełku takie kraty jakby, co teraz są w komnatach próby miedziane, takie bloki krat. I właśnie w tym roku otrzymaliśmy nowy wymiar. Nowy wymiar otrzymaliśmy przecież w tym roku w snapshocie Prima Aprilisowym. No a przecież te kraty dostaliśmy w 1.21. Może to będzie nowy wymiar w 1.22 albo zaktualizowany wymiar, na przykład End. Też tak może być, ale tylko teoria.
Tak, jeszcze tak powiem, co myślę będzie aktualizacją 1.22. Jeszcze nie wiemy, kiedy Minecraft Live, bo jeszcze nie było zapowiedzi. Dzisiaj, jak wy to oglądacie, albo jutro w tym tygodniu chyba będzie zapowiedziany. Co ja myślę? Że jak usunęli głosowanie na moby, mob vote, to mogą zrobić tak, że w kilku aktualizacjach będą stopniowo dodawać te moby z głosowania na przykład. Albo też tak może być, zamiast głosowania, zamiast mob vote'a, może być głosowanie na tematykę aktualizacji. Ale to nie sądzę, żeby było. Także zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję, to jest dla mnie ważne. I do zobaczenia. Pa, pa.